A to urządzenie to nam się bardzo tutaj przyda w domu. To jest pilarka akumulatorowa Stiga C S trzysta E. I zaraz zobaczymy, bo mamy pilarkę, tylko mamy pilarkę naszą spalinową, a tutaj jest akumulatorowa. Bardzo jestem ciekaw, jak będzie działała taka akumulatorowa. Tu już jest akumulator, widzę w pudełku. Dobra, akumulatory na końcu. Akumulatory na końcu. Najpierw wyciągnę, tu jest jeszcze jeden akumulator. A to jest i sprzęt właściwy. No pilarka jak pilarka, ale widzę, że ma też dwa sloty na akumulatory z obu stron, czyli akumulatory się wkłada po lewej i po prawej stronie. Tutaj mamy prowadnicę do łańcucha, osłonkę. Tutaj są jeszcze jakieś elementy. A patrzę, gdzie jest łańcuch, bo brakuje mi jeszcze łańcucha. Łańcuch by się przydał w sumie. Bo to jest prowadnica. To to nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Jakaś pewnie osłonka. A łańcuch może być po prostu w którymś z tych pudełek małych. Zaraz zobaczymy. A, tu jest, tu jest zasilacz do akumulatorów. Tu jest akumulator. Jeden. A, i one już są takie duże te akumulatory. Konkretne. Jeden akumulator. Drugi będzie taki sam. Ok. No i teraz jeszcze szukamy. Jest łańcuch, tu jest łańcuch. I to jest nówka sztuka. Łańcuch jeszcze zapakowany. Dobra, no to składam ten zestaw i zaraz odpalimy po raz pierwszy. Ok, jest łańcuch.
A czy wcześniej nie potrzebujesz przeczytać instrukcji?
Um, spróbuję ułożyć tą, y, poskładać tą pilarkę tyle, ile dam rady, a jak nie dam rady, to, to wtedy będę się posiłkował instrukcją. Y, Wydaje mi się, że podstawy znam <laughs> działania takiej pilarki. Zaraz się przekonamy. Tutaj mamy... O! Tak. No może rzeczywiście zajrzę do instrukcji. To mi się dowiedział, do czego ten plastik służy, bo to akurat nie wiem. I tu mam jeszcze jakieś dodatkowe elementy. No to one też nie wiem, do czego służą. To są chyba jakieś takie mocowania na ścianę, ale to się upewnię, to po prostu przeczytam sobie instrukcję. Dobra, no to czytam instrukcję.
A, to jest to. Wieszamy na ścianie i tutaj do tego mont-, montujemy sobie te elementy. O, w ten sposób. I tutaj też, o, tak. I wtedy możemy sobie tą pilarkę po prostu powiesić na ścianie, więc akurat fajny patent.
Czy jednym słowem jednak warto czytać instrukcję?
Warto zajrzeć czasem do instrukcji. Tak. Ja myślałem, że to się gdzieś do tej pilarki montuje, a to jest akurat y, taki uchwyt, żeby ona nie leżała na, na podłodze, bo na przykład nasza pilarka spalinowa cały czas gdzieś leży na podłodze w garażu, cały czas się o nią przewracamy, a tutaj po prostu możemy sobie to powiesić na ścianie. Więc y, fajna, fajna sprawa. Tutaj mam opisane, jak to się robi. Bo to będzie szło sobie w ten sposób, ale... Czy tu? Aż tak? A nie, to tak będzie. Tak idzie. I teraz ona będzie, ona musi być w ten sposób. O tak. No to wiesz, że udało mi się w końcu to złożyć. Nie było to wcale takie trudne, jak się okazało, bo tutaj po prostu w środku był taki pierścień, który musiałem przekręcić i wtedy mi ta prowadnica weszła do środka i wtedy mogłem spokojnie założyć ten łańcuch i potem dokręciłem ten pierścień ręcznie, a potem założyłem tą plastikową obudowę i tutaj jest, robi, robi się w ten sposób, że tym się odkręca tę pokrywkę, a żółtym pierścieniem naciąga się lub luzuje się łańcuch. Czyli nie potrzeba tutaj żadnych narzędzi, tak jak normalnie jest w pilarkach, także trzeba tu jakimiś narzędziami specjalnymi. Tutaj po prostu kręcimy sobie tym pierścieniem. Czyli teraz mamy za luźny ten łańcuch, więc ja sobie dociągam jeszcze troszkę. O, teraz jest dobry naciąg i teraz tylko obudowę dokręcam i już jest teraz dobrze naciągnięty ten łańcuch, czyli już mogę teraz pracować. I teraz, uwaga, zakładam akumulatory. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony. No i sprzęt powinien działać. Uwaga. Jeszcze nie. Akumulatory są naładowane. Tutaj mam blokadę. I teraz. Wow! No ekstra. W ogóle leciutka ta pilarka jest, nie to co takie normalnie spalinowe, ciężkie. Ponadto odpalenie w takich spalinowych to zawsze trzeba się szarpać z tym szarpakiem, z tą linką, a tutaj tylko naciskam guziczek i działa. No genialna sprawa. Dobra, będziemy ciąć różne gałęzie i polana do naszego kominka. Taki kolejny sprzęt.